Projekt You Can Fly um, jest w ramach Olimpiady Społecznej Zwolnionych z Teorii. Działamy wraz z moimi koleżankami z klasy na Śląsku, z Liceum Antoniego Osuchowskiego w Cieszynie. Tak naprawdę naszym celem jest zaufanie, zaufanie, miłość do własnego ciała i do drugiej osoby, takie siostrzeństwo. Zależy nam bardzo, żeby kobiety zaczęły akceptować siebie, swoje ciało, to co przeżywają, swoje emocje. Chcemy też ym, tak troszeczkę, żeby społeczeństwo stało się bardziej empatyczne, bardziej tolerancyjne. Chcemy ym, uwrażliwić społeczeństwo na to, że każdy jest piękny, każdy może wyglądać jak chce i chcemy też walczyć z tym takim kanonem piękna, który teraz rządzi w internecie, bo jednak mm, to, co przeżywają młode osoby, nawet nie tylko młode osoby, ale też kobiety w dojrzałym wieku, nie tylko kobiety, mężczyźni, to jest po prostu straszne i o tym, o tym się tak naprawdę nie mówi. Jest to taki temat może i tabu, ale też jest dużo y, przeciwników tego całego też ruchu body positive, bo mówią, że to jest niezdrowe i tak dalej. Niezdrowe jest mówienie o tym, że ktoś jest brzydki, dlatego że ma więcej kilogramów lub mniej. Okej, ja rozumiem, że też są y, choroby, jak otyłość czy anoreksja. My tego nie promujemy. My promujemy mm, rozmiary takie jak M, L, X S. My chcemy po prostu, żeby ludzie zrozumieli, że to jest piękne, że nie waga mówi też nam, właśnie to jest, to trzeba zaznaczyć, że nie waga nam mówi, co jest piękne, tylko to, jak my się czujemy i to jest najważniejsze. Ja to też dopiero niedawno zrozumiałam. Tak, tak, no. I mam nadzieję, że ten projekt się uda, działamy pełną parą, mamy dużo pomysłów i no i co mogę więcej powiedzieć? Jesteśmy, jestem i z siebie dumna, i z moich dziewczyn, naprawdę.
Mhm. A kto z tobą działa tutaj?
<clears throat> Tak, ja działam z, jeżeli chodzi o mój zespół ze Śląska, to tak, działam z Laurą Suchanek, Anią Sztefek, Anią Kowalską i Martą Stuchlik. To są naprawdę niesamowite dziewczyny. Jeżeli chodzi o Mrągowo, to ja zaczęłam współpracę z Fundacją Ale, dzięki Aleksandrze Lemańskiej. Niesamowita kobieta, naprawdę. Ona tak naprawdę dała mi takiego kopa do tego wszystkiego. Dzięki niej poznałam i Asię, i Emilkę, i chłopaków super, który, którzy mi pomagają w nagrywaniu wywiadów i montowaniu tego wszystkiego. Także tak, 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 tak. To jest taki nasz, może w sumie nawet nie mały, taki dość duży zespół.
Mhm. No i w jaki sposób on jest realizowany, ten projekt?
<clears throat> Tak naprawdę sam start projektu y, zacznie się dopiero tak oficjalnie piętnastego lutego, o ile się nie mylę, y, bo wtedy zaczyna, zaczyna się start wszystkich projektów y, w ramach y, Zwolnionych z Teorii.
E, aczkolwiek my już zaczynamy działać i na Instagramie, e, no i też e, z wywiadami zaczęłyśmy już je nagrywać. E, tak samo e, zaczęłyśmy już robić wszystkie sesje, też informacje, też zaczęłyśmy już tak właśnie e, dzwonić, zaczęłyśmy e, tak dzwonić do partnerów, znajdować w ogóle sobie partnerów, bo e, my chcemy też działać na taką większą skalę. I chcemy na pewno zrobić wystawę zdjęciową. Jakby to jest moje takie małe marzenie, żeby zrobić wystawę z tych zdjęć, które robimy na sesji. No, z, w, właśnie w tej fundacji, ale tak, i to jest takie moje ma- Jeżeli się uda, jeżeli się uda, na pewno chcemy zrobić wystawę plenerową, bo COVID jednak e, trochę to nam uniemożliwia.
I gdzie wystawę będzie można zobaczyć, jeżeli będzie wystawa?
Taką w, w, w budynku. Aczkolwiek tak, myślałam, myślałam, myślałam z Olą, właśnie z Aleksandrą Lemańską, żeby z wystawę zrobić na Molo w Mrągowie oraz chcemy zrobić też wystawę w Cieszynie, ale to jeszcze jest do, kwestia do, jakby do ugadania, tak? No bo tu troszeczkę ten COVID nam jednak popsuł te plany, ale tak, tak, staramy się, działamy. Na pewno dam wam znać, gdzie będzie ta sesja już tak dokładniej. Znaczy, Boże, wystawa, przepraszam.
A z kim przeprowadzane są wywiady?
Wywiady są um, przeprowadzane z takimi kobietami, może nie powiem, że zwykłymi, one są zwykłe w swojej niezwy- niezwykłe w swojej zwykłości, o tak powiem. E, przeprowadziłam wywiad z Basią Jędrzejewską, tutaj z Mrągowa. Też niesamowita kobieta, naprawdę. Um, będę właśnie dzisiaj um, montować ten wywiad z chłopakami i na pewno za niedługo pojawi się on na naszym Instagramie. Zainspirowała mnie do działania. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Dziewczyny na Śląsku przeprowadziły wywiad z wicestarościną. Naprawdę, jakby, bo może się wydawać, że to są takie zwykłe kobiety, takie spotykane na ulicy, ale właśnie o to chodzi, że my chcemy tą zwykłość zamienić w coś, coś takiego wspaniałego. My chcemy pokazać, że każda kobieta ma w sobie to coś, że każda kobieta jest niesamowita i naprawdę y, może y, osiągnąć wszystko. I jakby naprawdę to jest, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, żeby pokazać, że każdy jest ważny, każdy y, może, może być kimś po prostu, tak? Bo wiele osób teraz y, ma takie wrażenie, że no, że jest zwyczajnym człowiekiem i szarym, szarą myszką i po prostu jest zamknięty gdzieś tam w swoim domu, zwłaszcza teraz w pandemii, tak? I my chcemy z tym, z tym też walczyć.
I co chcecie pokazać poprzez właśnie realizację tego projektu?
Siostrzeństwo, na pewno. Na pewno siostrzeństwo, tą taką miłość między kobietami, ale nie tylko.
To, że każde ciało jest piękne i to, że powinniśmy siebie wspierać nawzajem. I taką tolerancję po prostu. Tak, z tym chcemy.
A co można zobaczyć na zdjęciach? No bo te zdjęcia już są wykonywane, już sesje się odbywały, będą kolejne.
Tak, tak, tak.
Co na tych zdjęciach znajdziemy?
No cóż, ja mogę powiedzieć, kobiety, tak? Kobiety różnych rozmiarów, w różnym wieku, też pokazujące różne emocje. Chcemy, ym, na tej sesji chcemy jakby pokazać to uwolnienie się z tego, z tych więzów y, nieśmiałości, też strachu przed swoim ciałem. Ym, mam nadzieję, że, y, że to się uda to wszystko. Wczoraj była ta nasza pierwsza sesja. Uwolniła naprawdę wiele skrajnych emocji. To jest naprawdę coś, coś niesamowitego, jak to się przeżywa, bo ludzie mogą pomyśleć, że to jest zwykła sesja. Nie! To jest właśnie taka walka o swoje ciało, o taką miłość do samej siebie.
A wiesz, kto znalazł się na sesjach? Jakie osoby?
E, Nie pamiętam dokładnie wszystkich, bo nas jest ósemka i e, jeszcze te sesje się nie... Wczoraj, wczoraj na pewno byłam ja i Zuzia Świtaj. Na następnych sesjach właśnie też będzie Basia Jędrzejewska, z którą przeprowadziłam wywiad, i jej córka Laura. I dalej nie chcę też zdradzać, niech to będzie niespodzianka, niech to będzie niespodzianka, ale powiem wam, że to są y, kobiety, tak, no troszeczkę starsze, tak, w takim dojrzalszym wieku.
I na koniec jeszcze takie pytanie, do kiedy projekt potrwa?
Ym, oficjalnie, z tego co wiem, ym, ta cała olimpiada trwa do maja, ma, przełom maja i czerwca. Jakby ja nie jestem też w stanie powiedzieć, bo COVID tutaj bardzo, bardzo przeszkadza, aczkolwiek tak, tak, tak. Myślę, że tak pierwszy czerwca, coś takiego, coś, coś mi tak świta.
Dziękuję bardzo.